Świeża trawka.
Świeża trawa, mówisz?
O.
O.
Wiem.
Siema, jestem Robert, witam was w odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mam tutaj śpiwory z Oliwią i jest ze mną stary.
Pozdro, yo, jest Oliwka.
Hej, witam was bardzo serdecznie.
Dzisiejszy film będzie polegał na tym, co ludzie zrobią dla fejmu. My nie będziemy ich przymuszać do niczego. Oni sami się zdecydują, co potrafią zrobić dla tego fejmu. Nie przymuszamy, robimy. Propozycje jakieś?
Ja będę jadł trawę!
O, pierwszy dobry. Zapraszam.
Może?
Proszę.
Zapraszam.
Przedstaw się ładnie do kamery.
Przedstaw się, panie.
Jestem Adrian i będę jadł dzisiaj trawę.
Dobra.
Czyli mówisz, że to będzie twoja kolacja.
Zobaczcie, orzechy są na drzewie. Kto będzie jadł orzechy?
Kto będzie jadł orzechy?
Zapraszam.
Zapraszam.
Przedstaw się.
Radek.
Radek. Następna propozycja.
Następna. Co pan, co?
Będę jeść liście z drzew.
Dobrze.
Pięknie, przedstaw się.
Hugo.
Hugo. Witam, Hugo.
Ale to same tutaj będziecie z zieleninie i orzechy, no weźcie coś.
To może przesuńcie się w tą stronę, ci co już zaproponowali, co będą robić.
Dokładnie. Co ja będę robił, to też pytanie. Ja po prostu będę sobie grabił tutaj.
Ja też.
Ale moment, moment, Robert, zobaczcie, jak cała ekipa dalej jest.
No właśnie, co wy będziecie robić?
Ja będę lizał cegłówkę.
Ho, ho, ho! Dobre, zapraszam, przedstaw się.
Jestem Miłosz.
Proszę.
To zapraszamy tam.
Zapraszam. Ej, ty.
Dalej, Robert.
Co ty będziesz robił?
Ja mogę zjeść liście.
No dobra, niech drugi...
Już jest jeden kandydat, tak, więc musimy coś
Chce jeść? Proszę bardzo, zapraszam, przedstaw się.
Adam.
Adam, zapraszam na lewo. Zobacz, została nam jeszcze tutaj jakaś ekipa.
Tu mamy jeszcze osóbki.
Co myślisz, Robert?
Ze starym.
Co myślisz?
No nie wiem, no. Tak no, fajne.
Jakieś propozycje?
Właśnie.
Nie mam pomysłu.
Możecie to samo co inni.
Na głowie chodzić, coś tego.
Nie wiem, lizać domek.
O, jest, jest, zapraszam. Proszę, przedstaw się ładnie.
Paweł.
Paweł.
Będę jadł kasztany.
Będzie jadł kasztany. Robert, dalej, proszę, zostało nam tu jeszcze ktoś.
Nie wiem.
Możecie lizać domek.
Nie, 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 nie.
Może na przykład będziecie w, nie wiem.
A ja myślę, żeby dopingowali innym.
Słuchajcie, w ogóle ogólnie to jesteśmy teraz przez domkiem dla bezdomnych Kruszwila. Mam nadzieję, że któryś się jeszcze zdecyduje, może szyby umyje. Albo zamieci podłogę. Kto jest chętny?
Ja mogę zamieść.
Jest, zapraszam, proszę przedstawić się.
Jestem ściana.
Ściana, proszę, Zapraszam.
Ściana.
Czyli co? Został nam ostatni zawodnik.
Podłogę.
Co wymyślamy dla niego?
Na podwórku czy w domu? Bo w domu jest mało osób, wymyśl sobie.
W domu.
W domu.
Może szybę weź mył.
Szybę będziesz mył.
Nie, szyby nie będziesz mył, bo już jeden myje.
No
Możesz pomóc nam zagrabić ogródek. O.
Okej,
Okej?
Dobra.
Dobra, zapraszam, przedstaw się, przedstaw się.
Jestem Olek. Aleksander.
Aleksander.
Olek.
No i została moja prawa ręka, oczywiście Ala, ona ze mną grabi, dla niej nie ma challenge'u, bo tak wyszło. Startujemy?
A ty nie za łatwo sobie to załatwiłeś wszystko?
No jak ja sobie to załatwię?
<laughs> Tak powiem.
<laughs>
Ja tutaj czuję podstęp, słuchaj.
no, Coś, ale to cicho, cicho.
Ale ten stary ma grabić tutaj.
Tak, ja będę grabił.
To widzę, a masz grabie? Bo widzę tutaj
Ale ja przypilnuję, że ma grabić.
To może Basiu jedno pytanie.
dwie pary <laughs>
Co ty będziesz robiła?
No ja będę ciebie pilnowała.
Dobra, dobra, to też jest jakiś motyw.
Żeby się nie przemęczył.
Się? Startujemy?
Tak.
Kamerzysta.
Dobra,
ekipa, zapraszam, zapraszam. Proszę tutaj.
Proszę tutaj, zaczynamy.
Po kolei.
Robić co chcecie.
Który pierwszy się wyłoni?
Który pierwszy się zgłasza? Do robienia swojej rzeczy.
Jedzenie trawy.
Dawaj.
Ho, ho, ho.
Proszę bardzo. Świeża trawka.
Świeża trawa, mówisz?
O.
O.
Wiem.
Dobra.
Smacznego, no.
No, smacznego, bez kitu. Ja cię.
Ty, jak krowa, nie?
Co tu się
Koza też je trawę.
O, ho, ho, ho.
Koza.
Ho, ho, ho.
Mi to tam bardziej
Dobra, poczekajcie.
Pokaż, czy zjadłeś?
Zjadł.
Wykonał zadanie. Zapraszam na prawą stronę. Następny.
Ja tego nie mam. Weź to bądź przede mną,
Zapraszam, następny.
No to ja mogę.
Co miałeś robić?
Lizać cegłę.
Dobra, dawaj!
Ho, ho, ho!
Żeby nie było.
Lizać cegłę.
Ty bez kitu!
Lepsze niż chupa chupsy.
Haha, brawo, brawo, brawo za wykonanie zadania.
Dobra, ja mogę zjeść orzecha.
Dobra, dawaj.
Ale no dobra, o ja cię kręcę, ale będzie rozstrój, to będzie rozstrój.
Co będzie?
Rozstrój żołądka. Dojrzały?
Dobra.
A, trochę się skrzywiłeś.
Idź, idź.
<laughs> Patrzcie tam. Dobra, następny.
Ja będę jadł liścia.
Zaprezentuj, jak to robisz.
Prestiżowy.
O, słyszałeś? Prestiżowy liść. Dobre, dobre, dobre. Wykonałeś, wykonałeś, następny.
Wykonam. Następny.
Będę jadł orzecha.
No ale już jeden jadł tego orzecha.
No dobra, no próbuj.
To ja mam propozycję. Tam jest gruszka.
O!
O, idź po gruszkę, a kolega wykona następne zadanie. Za chwilę do nas wrócisz.
Ja będę mył okno.
O.
Ale czym?
Zapraszam.
Zapraszam.
Proszę bardzo. Mycie okien, tak. No.
Nie, czym chcesz.
Wiesz co, rękawem. <laughs> No bo tutaj jest taki challenge, no gąbki nie ma,
Dobra.
Poszedł. Zobaczcie, co się dzieje, patrz.
Patrzcie, jak tam czyści okna, chłop.
Wow! Wow, ale powiem ci dobre. Poczekaj, ja sprawdzę, bo ja muszę sprawdzić, czy on mnie dobrze wyczyścił. No dobra, niech ci będzie, okej.
Dobrze?
Zobaczcie, z czym przyszedł. Zobaczcie, z czym przyszedł.
Poczekajcie, bo przyszedł nasz następny zawodnik. Zapraszam, zapraszam. Przyniósł gruszkę, zapraszam. Proszę kamerzysta, nakręć, challenge.
Dobre? Smaczne?
To zjedz do końca, jak to dobre.
No to jest challenge. Jedzenie gruszki. Nie wiem, czy byśmy sobie z tym poradzili.
Nie no, ja bym nie poradził.
Dobra, nie?
Czy widzicie tą minę? Co ludzie robią dla fejmu, nie?
Nawet gruszkę zjedzą.
Oczywiście to jest zabawa, pamiętajcie, zabawa, nie na poważnie.
Tak.
Ktoś został?
Nie. Tak, wy, którzy robią...
To jest moja prywatna ekipa. Tak.
Grabią, grabią.
Grabią.
Dobrze Może coś posadzimy jak...
O.
Tak, i pytanie, ile osób do tej pory się wkręciło, że to wszystko na poważnie.
Co się dzieje? To są emocje, to są nasze filmy właśnie, to co chcemy wszystko robić dla was, dla dzieci, bo są wakacje.
Tak. Tak.
A ciekawe zadam pytanie.
To jest film.
Kto wejdzie do góry przez okno?
Ja.
Małpa!
Ja mogę wejść przez okno.
Tutaj.
Proponowałem mu, żebyś nie brał udziału w tym challenge'u, tylko wykorzystajmy to, że mamy ekipę. To kto?
Ja mogę.
To dawaj, panie.
Proszę bardzo, kolega jest.
Z tego co pamiętam, to ty
A okno otwarte?
Proszę bardzo, zdecydował się na to wyzwanie. Wow. Ale młodzież jest wysportowana w tych czasach.
O kurde.
Patrz, patrz, patrz. Widzicie to?
Widzicie to?
To jest niesamowite.
Nie wejdzie.
A, ha, ha. Wiedziałem, że to Ja wejdę.
Dobra, jeszcze jedna próba.
Dawaj, próbuj.
Do trzech razy sztuka.
Próbuj, bo nie wykonasz challenge'u, a się podjęłeś. I wtedy będzie mały wstyd. Dawaj.
Ja też chcę. A można za pomocą?
Jaką pomocą?
No na przykład tego bym sobie...
A nie, to możesz sobie pomagać, ale nikt ci nie może pomagać.
A, to było tak od razu.
O, coś, co się dzieje, co się dzieje?
<laughs> Ojej! Nie pomagamy!
Ha, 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 ha.
Widzisz, jakbyś skończył.
Ale podjął się wyzwania, cały czas kamera kręci.
Ty!
Dawaj.
Zobaczymy, czy wejdzie pan.
On wejdzie.
Wejdzie!
Haha, bierz przykład, bo poszedłeś na challenge. To był twój pomysł. Patrz, patrz, patrzcie, co się... Ło! Yeah! A!
Ono wyżej nogę daj.
Zobaczcie, co się dzieje. Ale on musi tam wejść, bo on będzie wtedy jedynym przegranym, nie? Myślę, że jest ambitny i da radę.
Dawaj, do trzech razy sztuka.
Trzech razy.
Dawaj,
Ej, ale na dech wejdzie.
Jedziesz.
Weź krzesło. Nie chodź na dach, weź sobie spokój.
Jedziesz.
Wejdzie. Wejdzie. Brawo!
A, brawo! Jednak się udało, udało się. Zapraszam na dół kolegę, zapraszam na dół.
Tyle, że drugi.
Hugo!
Ej, no!
O, kolejny zawodnik. Nowy challenge w ogóle, ty. Po kolei dawajcie.
Fuck, wszedł! Wow, wow! Brawo, brawo, brawo.
Kto kolejny wchodzi przez okno?
Ja już wlazłem.
Hugo, zapraszamy Hugo na dół.
Ty, jak ty tak za pierwszym razem?
Też mu się udało.
Na luzie, ziomek.
No nie, ja musiałem się złapać, przytrzymać.
Sądzę, że był najszybciej. Hugo, bardzo ładnie.
Może weźmy pokaż jeszcze raz.
Bardzo ładnie. Czy jest jakaś osoba, która nie wykonała dzisiejszego challenge'u?
Nie ma!
Nie ma.
Nie ma! Czyli znowu jesteśmy wszyscy wygrani, tak?
Dokładnie.
Wszyscy!
Zapraszam.
Chodźcie wszyscy.
Zapraszam.
Zapraszam wszystkich! Wszystkich!
Zapraszam.
Zapraszamy.
To jest nasza ekipa. Pamiętajcie, gramy dla dzieci, wakacje niedługo się kończą, robimy rajd po Polsce. Oglądajcie, dzwoneczek, subik. Proszę bardzo. Zobaczcie, jaka młodzież. Kipi, aż kipi młodzieżą, nie? Jesteśmy na domku bezdomnego dla Kruszwila. Tak jak widać, pewnie go bardzo dobrze kojarzycie z różnych tam filmów. Coś jeszcze w nim nakręcimy. Co będziemy kręcić, nie wiem. To się okaże, damy radę. Robert,
Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji.
a co ty masz na sobie?
No, nawet zimno.
Zimno ci? Co to jest w ogóle?
To śpiwór.
Widziałeś kamerzysta?
To śpiwór.
Tak.
Co to jest?
To śpiwór. Mogę się nawet tutaj położyć.
Śpiwór.
Dawaj.
O! Może challenge robimy?
Ohohoho!
Że dzisiaj tu śpimy.
Zobaczcie, zdecydował się. Brawo za odwagę.
Ja też mam śpiwór.
Robimy.
Okej, położyłem się.
Dobra.
Widzisz? Teraz trzeba wytrzepać.
Szyj.
Dobra. To mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o subskrypcji. A to nadal kliknijcie łapkę w górę. Papa, i obejrzyjcie moje poprzednie filmy, a ja idę spać, bo jestem miękki.
O, połóż się lepiej, chłopak.
Papa! Akurat zagrabiony, więc nara.
Widzieliście to? Widzieliście? Oglądajcie. Subik, łapka, subik, łapka, subik, łapka, subik, łapka. Oglądajcie. Pozdro.
Komentarze na społeczności.
Na społeczności wchodźcie, komentujcie. Starajcie się nam pomóc, bo robimy to wszystko dla was, dla dzieci, dla fanów. Także widzicie, co się dzieje. To jest nasza ekipa. Yo, pozdro.